Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pokrótce powiemy o, myślę, że jednym z najpopularniejszych butów ubiegłego la- lata, jak i tego, które się zbliża do nas wielkimi krokami, czyli Yeezy Slide. Opowiem o tym bucie na przykładzie kolorystyki Glow oraz kolorystyki Pure. Zacznijmy od kartonu. Tak jak widzimy, jest to zwykły, najzwyklejszy karton, taki jak w Yeezy trzysta pięćdziesiąt, tylko że ma napis Slide, a więc nic wyróżniającego się. Sam but, w przeciwieństwie do kartonu, jest naprawdę wyróżniający się, no bo to, to są no, klapki, ale no jak te klapki wyglądają? No są to designerskie klapki, które dla mnie są piękne. Jak je zobaczyłem pierwszy raz, to było chyba w dwa tysiące dwudziestym roku, to było takie mm, co to, co to jest, ale później miałem jeszcze jedną parę i jeszcze jedną i z czasem po prostu ten but no, przemówił do mnie. Aktualnie się zastanawiam nad zakupem ich sobie personal. Nie ukrywam, że bardzo mi się one podobają, w szczególności w tej kolorystyce Glow, która na stronie Adidas wyglądała paskudnie, na wszystkich zdjęciach wyglądała również paskudnie, a na żywo robi takie wrażenie, że to szok. Przejdźmy sobie do samego klapka. Od y, roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego e, Yeezy Slide są wydawane w takiej manufakturze z taką, nie wiem jak to nazwać, yy, takie ziarenka, no nie ziarenka, ale jest to inna faktura niż z dwa tysiące dwudziestego roku. Ta faktura się mniej niszczy, a więc jeśli szukacie Yeezy Slide, wybierzcie te modele, yy, które mają właśnie tą fakturę. To będzie widać na zdjęciach w butach. Liczę, że o, jest to zauważalne na kamerze. Wybierzcie sobie te z tą, z tą fakturą, ponieważ po prostu będą nam lepiej służyć. Same Yeezy, no to są klapki, nie możemy tutaj za dużo powiedzieć o nich wykonaniu, ale no, do niczego się nie zaczepię, są jak najbardziej okej. Dlaczego są takie popularne? Na początku nie były. Ci, co zajmują się tym mniej więcej dwa lata albo się tym po prostu interesują, wiedzą, że te klapki na samym początku kosztowały około czterysta złotych, trzysta złotych, a aktualnie ich ceny są kosmiczne, ponieważ za niektóre kolorystyki u niektórych nawet tysiąc złotych możecie kupić w sumie poniżej tego tysiąca. Na moim sklepie instagramowym S N S L podłoga podłoga te za okolice sześćset pięćdziesiąt siedemset złotych, te za okolice dziewięćset złotych, nawet osiemset pięćdziesiąt. Dzięki temu, że właśnie, że ludzie kupują na moim sklepie, mam możliwość nagrywania z tymi butami, te zaraz lecą do klientów, do klienta i klientki, a więc przed nagraniem jeszcze sobie nagram odcinek. Zachęcam do zakupu, tak. W sumie nawet nie o tyle, żeby kupować, obserwować. Tematyka ogólnie, jak ktoś lubi buty, zapraszam na ten profil. No ale koniec tej reklamy. Przejdźmy do buta. Dlaczego on jest taki popularny? Myślę, że tak samo jak mi. Zaczął się ludziom z czasem podobać. Zaczęło się to wśród no po prostu raperów i słynnych, słynnych, słynnych ludzi, którzy nosili te buty, wstawiali swoje zdjęcia na e, Instagrama i do tego się to przyczyniło, że ludzie po prostu bardzo chcieli kupować te buty. No i ceny ich wyszybowały w górę, ponieważ w pewnym momencie no Były zawrotne za wszystkie kolorystyki w tamte lato, w tym już jest normalniej. Są to Yeezy, czyli Adidas w kolaboracji z Kanye Westem, czyli również amerykańskim raperem, który odniósł bardzo duży sukces. Czy te buty wzrosną na wartości? Tak, na pewno tak. Z, w związku ze zbliżającym się latem popyt się będzie zwiększył, ceny będą rosły, a więc proponuję szybko się zaopatrzyć. Drugie pytanie, czy warto kupić sobie Yeezy Slide? Ja osobiście uważam, że jeśli szukamy jakiegoś innego buta, fajnego na lato i oczywiście mamy budżet, warto się zastanowić. Myślę, że to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji, odwiedzenia Instagrama. Dziękuję i pozdrawiam.